Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. Jak zauważyliście, na naszym kanale poruszamy tematy związane z szeroko rozumianym światem audio. Jednak podstawą naszej branży jest dźwięk, o którym rozmawialiśmy w poprzednim odcinku. Z kolei jednym z fundamentalnych zagadnień, jeśli chodzi o dźwięk, są częstotliwości i dziś właśnie o nich porozmawiamy. Jeśli chodzi o spektrum częstotliwości, to na potrzeby naszej branżowej rzeczywistości zawężamy go do zakresu od dwudziestu do dwudziestu tysięcy herców, który jest uznawany za wycinek widma słyszalny przez przeciętną zdrową dorosłą osobę. W tym słyszalnym spektrum wyróżnia się kilka pasm, a zrozumienie cech i charakterystyki tych pasm częstotliwości jest kluczem do podejmowania dobrych decyzji, czy to z pozycji konsumenta, czy osoby profesjonalnie pracującej z dźwiękiem. Aby dokładnie zrozumieć, do czego odnosi się częstotliwość w widmie częstotliwości akustycznych, przyjrzymy się jeszcze raz strukturze fali dźwiękowej. Jak ustaliliśmy w poprzednim odcinku, fala akustyczna rozchodzi się w powietrzu poprzez rozszerzenie i kompresję cząsteczek powietrza. Proces rozszerzania nazywany jest rozrzedzeniem, a kurczenie zagęszczeniem. Fala akustyczna szybko zmienia się między tymi dwoma stanami, raz po raz. Pojedyncza taka oscylacja nazywana jest cyklem falowym. Częstotliwość odnosi się do liczby cykli, którym poddawana jest dana fala dźwiękowa w ciągu jednej sekundy. Częstotliwości mierzy się w hercach, które oznaczają po prostu liczbę cykli na sekundę. Na przykład, jeśli fala dźwiękowa zagęszcza i rozrzedza cząsteczki powietrza raz na sekundę, oznacza to, że przechodzi jeden cykl falowy na sekundę i jest zatem definiowana jako częstotliwość jednego herca. Kilohertz jest również używany jako jednostka częstotliwości i jest po prostu skrótem od tysiąca herców. Na przykład dwa tysiące herców można zapisać jako dwa kiloherce. Wysokość dźwięku i częstotliwość mają ze sobą bezpośrednią zależność logarytmiczną. Jest ona bezpośrednia w tym sensie, że niższe częstotliwości generują niższe dźwięki, a wyższe – wyższe. Element logarytmiczny ich zależności odnosi się do bezpośredniej korelacji częstotliwości z wysokością dźwięku. Ta zależność między wysokością dźwięku a częstotliwością jest przedstawiona w następujący sposób. Wysokość dźwięku wzrośnie o jedną oktawę, gdy jego częstotliwość się podwoi, lub spadnie o oktawę, gdy jego częstotliwość spadnie o połowę. Można to łatwo zademonstrować na takim przykładzie. Fala dźwiękowa o częstotliwości czterdziestu herców generuje dźwięk o oktawę wyższy od dźwięku o częstotliwości dwadzieścia herców. Fala dźwiękowa o częstotliwości osiemdziesięciu herców generuje dźwięk o dwie oktawy wyższy od dźwięku o częstotliwości dwadzieścia herców i tak dalej. Należy pamiętać, że wysokość dźwięku i częstotliwość są ze sobą ściśle powiązane, ale nie są synonimami. Jak już ustaliliśmy w odcinku o dźwięku, to z punktu widzenia naukowego podejścia do fal dźwiękowych, to częstotliwość odnosi się do liczby pełnych cykli falowych, które przechodzą przez dany punkt w przestrzeni w danej jednostce czasu. Z punktu widzenia artystycznego i muzycznego częstotliwość zazwyczaj opisuje wysokość dźwięku. Aby subiektywnie zrozumieć tony i wysokości dźwięku związane z różnymi zakresami częstotliwości w widmie słuchowym, Dla uproszczenia kategoryzujemy określone częstotliwości jako należące do tonów niskich, średnich lub wysokich. W obrębie tych szerokich kategorii można wyodrębnić jeszcze bardziej szczegółowe podkategorie, takie jak subbas, midbas, niskie średnie czy wysokie średnie. Natomiast w wysokich tonach w anglojęzycznych publikacjach można znaleźć jeszcze takie terminy jak presence i brilliance, ale po kolei. Dokładne granice powyższych pasm częstotliwości nie są jakoś precyzyjnie ustalone, więc w różnych źródłach można znaleźć różne informacje. Aczkolwiek bardziej istotne jest zapoznanie się z ich charakterystyką tonalną i brzmieniową, niż kruszenie kopii o kilkadziesiąt herców w jedną czy w drugą stronę. Absolutnie najniższe tony spektrum częstotliwości audio należą do zakresu subbasu. Subbas jest często bardziej odczuwalny fizycznie niż słyszalny, przez co odbieramy go raczej jako dudnienie, a nie jako łatwo rozpoznawalny dźwięk. Jeśli kiedykolwiek byliście na głośnym koncercie i czuliście, jak dźwięk uderza wam w klatkę piersiową, to właśnie doświadczyliście działania subbasu. Zbyt dużo subbasu może dać nienaturalny, przytłaczający efekt. Choć potężna moc może być imponująca, pozostałe pasma częstotliwości w miksie mogą być przytłumione i stracić na wyrazistości. Obcinanie częstotliwości poniżej trzydziestu herców to powszechna technika, aby nie stracić subtelności miksu. Midbas to zakres, w którym niskie częstotliwości stają się wyraźnie tonalne, a nie fizyczne. To właśnie w tym zakresie częstotliwości słyszymy dominujące częstotliwości, na przykład bębnów basowych. Regulacja poziomów średnich basów będzie miała prawdopodobnie bardziej zauważalny wpływ na miks niż regulacja częstotliwości subbasowych. Zbyt dużo midbasu może sprawić, że brzmienie będzie zbyt dudniące lub zbyt tłuste. Zbyt mało midbasu może sprawić, że muzyka będzie brzmiała słabo. Jak można się domyślić, pasmo nisko-średnich częstotliwości pełni funkcję gradientu, w którym niskie tony miksu przechodzą w średnie. Partie takie jak wokal, gitary rytmiczne i wysokie tomy często mocno zaznaczają swoją obecność właśnie w tym paśmie. Nadmierna ilość średnio niskich tonów może skutkować zamglonym i niewyraźnym brzmieniem, które zaburza spójny podział między basem a środkiem. Z drugiej strony niedostatecznie wyważony balans między niskimi i średnimi tonami można opisać jako zimny lub sterylny. Jednak balans między niskimi i średnimi tonami, który jest w sam raz, może wnieść przyjemne ciepło do treści miksu. Pasmo częstotliwości środkowo-średniotonowych jest często najbardziej zatłoczoną częścią miksu. Jest pełne harmonicznych i tonów podstawowych z najważniejszych składowych miksu, takich jak wokale, gitary, perkusje i instrumenty klawiszowe. Przesadne wzmocnienie środka może stworzyć pudełkowaty dźwięk. Z drugiej strony nadmierne obniżenie środka może sprawić, że miks będzie brzmiał nienaturalnie, za bardzo zdystansowanie i przesunie zbyt dużo mięsa na skraje spektrum częstotliwości audio. Tak się dzieje na przykład w strojeniu w kształcie litery V, gdzie niskie i wysokie tony są podbite, a środek obniżony. Górne średnie to zakres częstotliwości, który wymaga starannej analizy podczas regulacji. Nasze uszy są najbardziej wrażliwe na częstotliwości z tego zakresu, ponieważ nasze kanały słuchowe rezonują i wzmacniają częstotliwości w okolicach trzy i pół kiloherca.
Wiele z tego, co słyszymy w tym zakresie, składa się z transjentów, harmonicznych i szczegółów barwy. Przesterowanie w tym zakresie będzie brzmiało szczególnie ostro ze względu na naturalne wzmocnienie, jakie nasze uszy zapewniają w tym obszarze spektrum częstotliwości audio. Będziecie wiedzieć, kiedy w tym zakresie jest za dużo, ponieważ od razu to usłyszycie. Jednak zbyt małe podbicie w tym zakresie również będzie bardzo zauważalne. Fragmenty utworów mogą brzmieć dziwnie pusto i niewyraźnie. Przejdźmy teraz do tonów wysokich. Zakres częstotliwości prezencji jest w dużej mierze zdominowany przez częstotliwości harmoniczne. Dźwięki S w mowie, znane również jako sybilanty, często zalegają w tym paśmie. Prezencja jest czasami określana jako średni wysoki dźwięk. Przesadzenie z zakresem prezencji może skutkować zbyt ostrym lub piskliwym brzmieniem, wydobywając niektóre z ostrych tonów w przesterowanych gitarach. Zbyt mała prezencja może wprowadzić wyraźny, stłumiony charakter, który sprawia, że miks brzmi niekompletnie. Z kolei częstotliwości w paśmie określanym jako brilliance zawierają informacje audio, które trudno przypisać do konkretnego instrumentu lub dźwięku. Brilliance jest czasami określany jako najwyższe tony. Podobnie jak niskie, subbasowe częstotliwości spektrum częstotliwości audio, wysokie częstotliwości w paśmie brilliance określają głównie ogólną barwę nagrania, a nie jego tonalność. Jeśli słuchacie nagrania kogoś grającego na instrumencie dętym, oddechowe i brzęczące detale w nagraniu często mieszczą się właśnie w tym paśmie. Przy odpowiednim zbalansowaniu brilliance nadaje nagraniu powietrza i szerokości. Zbytnie przeciążenie w tym paśmie może sprawić, że miks będzie brzmiał szklisto i wzmocni nieprzyjemny szum tła nagrania. Z drugiej strony nadmierne tłumienie tego zakresu może nadać dźwiękowi stłumiony charakter. I tak to w dużym skrócie wygląda. A więc podsumowując, ludzkie ucho odbiera dźwięki w zakresie od dwudziestu do dwudziestu tysięcy herców, a różne części tego pasma mają odmienne właściwości tonalne i różny wpływ na odbiór muzyki. Pasmo słyszalne dzieli się na niskie, średnie i wysokie tony, z dalszymi podkategoriami takimi jak subbas, midbas czy wysokie średnie, z których każdy ma charakterystyczny wpływ na brzmienie. Subbas jest bardziej odczuwalny fizycznie niż słyszalny. Midbas buduje masę i ciało dźwięku, a niskie i środkowe średnie odpowiadają za ciepło, klarowność i wyrazistość wielu instrumentów oraz wokali. Górne średnie są szczególnie istotne, ponieważ ludzkie ucho jest na nie bardzo wrażliwe, dlatego ich balans łatwo zmienia odbiór miksu na zbyt ostry lub zbyt matowy. Najwyższe zakresy, presence i brilliance, dodają dźwiękowi powietrza i detalu, ale ich nadmiar może prowadzić do ostrości i szumów, a niedobór do brzmienia stłumionego i pozbawionego przestrzeni. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za lajka i suba. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!